Cześć moi drodzy, witam Was w nowym filmie i dzisiaj porozmawiamy sobie o środkach ochrony roślin. Szkodniki niestety nie biorą sobie urlopu, grasują cały rok, ale moim zdaniem teraz weszliśmy w taki szczególny okres, okres właśnie wiosenno-letni, w trakcie do którego nasze rośliny są bardziej narażone na ataki szkodników, a to chociażby przez to, że częściej otwieramy okna, wietrzymy nasze pomieszczenia, przynosimy do domu świeże warzywa i owoce. I dlatego też moim zdaniem fajnie mieć zawsze w domu załadowaną taką apteczkę roślinną, która będzie pełna sprawdzonych środków ochrony roślin, czyli produktów, które będą stricte przeznaczone do konkretnego szkodnika. I dzisiaj też chciałabym Wam zaprezentować moją apteczkę roślinną i pokazać ulubione produkty, które zawsze, ale to zawsze mam przy sobie, czyli jeżeli kończy mi się jakiś produkt, uzupełniam go natychmiastowo <laughs> i dzięki temu śpię spokojnie, chociaż jeszcze tutaj jako taką dygresję dodam, że ja tylko raz w życiu walczyłam z wciornastkami. O tym powiem Wam już w momencie, kiedy będę omawiała produkty na wciornastka, ale na razie, oby tak zostało, jak najdłużej. Nie miałam innych szkodników <laughs> i bardzo się z tego cieszę. Też dlatego będę Was namawiać do profilaktyki i o profilaktyce również powiem. Powiem również o innych produktach, które stosuję na inne problemy niż te dotyczące walki ze szkodnikiem. A na końcu zaprezentuję Wam jeszcze kilka fajnych akcesoriów, które mogą uprzyjemnić i ułatwić właśnie Wam opiekę nad roślinami. Także cóż, bez zbędnego już gadania, przechodzimy do meritum. I oczywiście nie byłabym sobą, gdybym po raz kolejny Wam nie pokazała pudła, ale to jest kwestia, od której chcę zacząć, ponieważ w większości tutaj produktów, które Wam pokażę, jest to mocna chemia. I moim zdaniem fajnie jest mieć wszystkie takie produkty zamknięte szczelnie w jednym pojemniku, dlatego że to są produkty, które mogą nam zaszkodzić, a w szczególności to jest istotne, jeżeli mamy w domu dzieci czy zwierzęta, które mogą się do tych pudełeczek dorwać. Dlatego moim zdaniem taka szczególna ostrożność jest naprawdę wskazana i jak widzicie, ja sobie to wszystko właśnie w ten sposób przechowuję, nakładam pokrywę, wsadzam do szafki, do której wiem, że Dewo nawet jakby się chciała, to się nie dostanie. Jeszcze później na końcu pokażę Wam, jak ja siebie chronię, kiedy robię oprysk, ale to najpierw omówmy sobie poszczególne produkty. I w pierwszej kolejności rozpocznę od profilaktyki oraz produktów, po które sięgam najczęściej i które najszybciej mi się kończą.
Po pierwsze, jest to mydło potasowe i tak jak widzieliście zapewne w wielu już moich filmach, ja robię kąpiel każdej nowej rośliny, która do mnie przyjdzie właśnie w wodzie z dodatkiem mydła potasowego i tego zawsze się trzymam i to praktykuję, ale dodatkowo mydło potasowe używam z olejkiem Neem. I u mnie wygląda to tak, że na pół litra letniej wody dodaję pół łyżeczki mydła potasowego oraz łyżeczkę olejku Neem. Wszystko dokładnie mieszam, przelewam do spryskiwacza, zabieram rośliny pod prysznic i robię im bardzo dokładny oprysk, tak aby wręcz z tych liści ściekało. Ja nie bawię się w przecieranie każdego pojedynczego liścia, tylko po prostu robię taki oprysk i czekam do wyschnięcia. Oczywiście jeżeli mam duże rośliny, które nie mieszczą się pod prysznic albo nie jestem w stanie <laughs> ich wziąć jak moją Czesię, no to rzeczywiście tym roślinom przecieram każdy pojedynczy liść. I to jest u mnie taki zabieg profilaktyczny, o który bardzo, bardzo mocno dbam i staram się, by każda moja roślina przynajmniej raz w miesiącu taki oprysk dostała. Oczywiście fajnie by było częściej robić, chociażby co 2 tygodnie, no ale bądźmy realistami, nie mamy czasu na takie zabiegi z pewnością, więc przynajmniej raz w miesiącu moim zdaniem to i tak jest tak optymalnie. No i właśnie tego się trzymam. Jeszcze tylko dodam, że to jest bardzo ciekawe, ponieważ jak robię kąpiel w samym mydle potasowym, to często na liściach zostają zacieki. Natomiast po oprysku tymi dwoma produktami zacieków na liściach nigdy nie miałam, nawet jeżeli to są welwetowe liście, i tak robię wszystkim roślinom oprysk, niezależnie czy są to welwetowe liście czy nie, wszystkim robię po kolei, nigdy niczego złego nie zaobserwowałam, tylko zawsze pamiętajcie, że po takim oprysku nie wystawiamy rośliny bezpośrednio na ekspozycję słońca. Drugim produktem profilaktycznym, którego stosuję tylko i wyłącznie dla roślin w pigosie, są pałeczki doglebowe Sanium Pin i one posiadają w sobie środek owadobójczy, ale również nawóz, więc z nimi nie możemy przesadzić. Tutaj jest rozpiska z tyłu opakowania i przelicznik, ile takich pałeczek na jaką średnicę doniczki używamy, czyli w zależności od tego, jak dużą mamy doniczkę, tyle pałeczek musimy zastosować. I ja biorę sobie taką roślinę pod prysznic, wciskam głęboko w podłoże określoną ilość pałeczek, a następnie przelewam, aby aż z dołu otworami doniczki właśnie wypływała woda. I one mają właśnie działanie wolno uwalniające i to jest też ciekawe, że mój skrzydłokwiat, jeżeli komuś zależy Wam, żeby skrzydłokwiat zakwitł, to naprawdę zaaplikujcie mu te pałeczki, bo mój aktualnie, ostatnio zastosowałam u niego właśnie te pałeczki i aktualnie miał 8 kwiatów w jednym momencie. To działa super profilaktycznie.
Ale jeżeli macie na przykład wciornastki albo ziemiórki, to również z nimi sobie poradzi. Ja już moją walkę z wciornastkami odbyłam naprawdę dość dawno temu, ale właśnie za pomocą tych pałeczek oraz Mospilanu pozbyłam się dziadów po prostu, <laughs> można powiedzieć, w jeden dzień. Czyli zrobiłam jeden oprysk, wcisnęłam te pałeczki i wciornastki nie wróciły. Natomiast jak miałam problem z ziemiórkami, to wiadomo, że najpierw trzeba, o tym też będę zaraz mówić, najpierw wyłapujemy właśnie dorosłe, latające osobniki, ale właśnie za pomocą jakiegoś produktu musimy zadziałać również doglebowo i właśnie to jest między innymi jeden z produktów, które możemy zastosować, aby wybić larwy, które się czają w ziemi. I jak już jesteśmy przy konkretnych szkodnikach, to może w pierwszej kolejności weźmy sobie na tapet wciornastki i u mnie na wciornastki najlepiej właśnie zadziałał Mospilan, tylko tutaj po raz kolejny Wam powiem, że Mospilan ma być wycofany i będą go mogły kupić tylko i wyłącznie podmioty profesjonalne. Jak dzisiaj nagrywałam ten film, to jeszcze sprawdzałam na Allegro i można było go kupić, więc w takich sklepach typu Castorama, Obi czy centra ogrodnicze myślę, że również jeszcze jest, ale podejrzewam, że pewnego dnia zniknie zewsząd, więc być może to jest właśnie Wasz znak, aby zrobić sobie zapas. Ja zapas zrobiłam i mam jeszcze jedno opakowanie. Gdy miałam wciornastki, właśnie zrobiłam oprysk wszystkim swoim roślinom i tutaj jeszcze uwaga, nie będę podawać Wam proporcji, dlatego że zawsze na każdym środku macie rozpiskę producenta i moja uwaga jest taka, że nie używajcie więcej produktu niż jest zalecane, ponieważ to nie jest tak, że jak użyjemy więcej, to lepiej zadziała ten środek, tylko właśnie wręcz przeciwnie, może zaszkodzić naszym roślinom. Natomiast kiedy użyjemy mniej, no to szkodnik może sobie nic z tego nie zrobić, więc po prostu używamy tyle, ile zaleca producent. Ja zrobiłam oprysk, natomiast ta ciecz, która mi została, powędrowała do doniczek, czyli jeszcze dodatkowo przelałam wszystkie doniczki właśnie Mospilanem rozcieńczonym z wodą. Wiem, że wiele osób również używa w ten sposób Mospilanu w hydroponice, czyli przelewają sobie podłoże właśnie roślin, które są zaatakowane przez wciornastka, czyli robią oprysk i przelewają podłoże. Oczywiście może być tak, że taki oprysk będziecie musieli powtórzyć. Polysect. Wiem, że niektórzy walczą z jego pomocą z wciornastkami, ale jeżeli się zastanawiacie i chcecie znać moją opinię, no to do walki z wciornastkami polecam Wam Mospilan mimo wszystko. Natomiast Polysect u mnie jest tylko i wyłącznie z tego względu, że on jest już w formie rozrobionej, w butelce z atomizerem i jeżeli przychodzą do mnie nowe rośliny, które są duże i nie mogę im zrobić dogłębnej kąpieli w mydle potasowym, to robię im oprysk dla świętego spokoju właśnie Polysektem. Ja już Was przeczulałam i mówiłam, że jaja, larwy szkodników mogą być naprawdę w miejscach, które nie są widoczne gołym okiem, więc dobrze jest potraktować taką roślinę jakimś środkiem owadobójczym. No i ja właśnie to robię w tym celu. Oczywiście i tak zawsze zostawiam roślinę na kwarantannie, ale u mnie Polysect tylko i wyłącznie służy do tego celu. Kolejne dwa produkty to Nissorun oraz Ortus i są to środki przeciwko przędziorkowi. Ja z przędziorkiem nigdy nie miałam do czynienia, ale powiem Wam, że panicznie się go boję, dlatego też mam już produkty załadowane w apteczce roślinnej. Niestety przędziorek lubi delikatne liście alokazji, w szczególności alokazja frytek jest jego ulubionym przysmakiem. Te dwa produkty używamy razem, czyli na 1 litr wody używamy po 1 mililitrze z każdej tej buteleczki, ponieważ każdy z tych produktów działa na inną fazę rozwoju przędziorka. Jeżeli nie chcecie się bawić w dwubuteleczkowe rozwiązanie, to możecie sięgnąć po inną skuteczną równie alternatywę, czyli Magusa. Magus, tak ten produkt się nazywa. Jeżeli na przykład przędzior Wam wraca po tych dwóch produktach, to możecie odczekać oczywiście określoną ilość czasu i drugi oprysk zrobić Magusem właśnie. Z tego co wiem i się orientuję, no to to jest naprawdę dobry środek przeciwko przędziorkowi. Mam nadzieję, że nie będę musiała się szybko przekonywać, ale w razie czego mam. Teraz wyciągnęłam jeszcze żółte lepy. U mnie żółte lepy również zawsze są, w szczególności kiedy zaczyna się wiosna i chcę otwierać okna, to widzę, że na oknach właśnie już siedzą i czekają ziemiórki. No i z ziemiórkami jest taki myk, że w pierwszej kolejności chcemy wyłapać wszystkie dorosłe latające osobniki i właśnie możemy użyć żółtych lepów. One się tutaj przyklejają i umierają. Wiem, że niektórzy również stosują wtyczkę Bros do kontaktu przeciwko właśnie wszelkim muchom, komarom i tak dalej. To rzeczywiście również działa na te latające, denerwujące nas ziemiórki, ale musicie pamiętać, że to może być również szkodliwe rozwiązanie dla zwierząt. Więc może taka wtyczka sprawdzi się, jeżeli, nie wiem, gdzieś wyjeżdżamy albo nas nie ma cały dzień, ale później musimy raczej dobrze wywietrzyć dane pomieszczenie.
Dlatego ja wolę sobie używać tych żółtych lepów i one rzeczywiście dobrze się sprawdzają i ziemiórki się do nich przyklejają, ale niestety problem ziemiórkowy jest bardziej złożony, ponieważ te latające osobniki składają w podłożu jaja, z których wylęgają się larwy. No i zależy nam, aby właśnie się tego pozbyć. I tak jak Wam wspomniałam, bardzo dobrze zadziałają te pałeczki Sanium Pin, ale tylko i wyłącznie dla roślin w bigosie, ponieważ no, ziemiórki również możemy mieć w hydroponice. Krążą takie teorie, że hydroponika chroni przed tym, ale ja tak nie uważam. Ja jeszcze nie miałam ziemiórek w hydroponice, ale już nieraz się przy doniczkach hydroponicznych kręciły. Dla roślin w pikosie te pałeczki zabiją nam larwy. Mospilan również nam zabije larwy, ale jeżeli chcecie ekologiczne rozwiązanie, którego ja tutaj nie posiadam, to możecie użyć nicienie. Nicienie możecie kupić na Allegro, rozcieńcza się, to przychodzi w takim proszku, właśnie ten proszek w określonej ilości z wodą rozcieńczamy i tym roztworem podlewamy wszystkie rośliny. Te nicienie rozprawiają się z larwami ziemiórek. Teraz sięgnęłam po dwa produkty przeciwko chorobom grzybowym i jest to Scorpion oraz Switch. Najczęściej używam ich w przypadku swoich anturiów, ale właściwie nie tylko, bo nawet w filmie o uprawie alokazji w hydroponice opowiadałam Wam, że walczyłam z grzybem u swojej alokazji Silver Dragon. Najczęściej i najchętniej sięgam po Skorpiona, ponieważ on jest w formie płynnej. Nabieram sobie 1 ml produktu i rozcieńczam w 1 litrze wody. Biorę zainfekowane rośliny pod prysznic, robię dokładny oprysk, ale po tygodniu powtarzam. Niekiedy dobrze jest nawet wykonać oprysk trzykrotnie, tylko pamiętajcie, aby zachować sobie właśnie odstęp. W przypadku alokazji Silver Dragon Skorpion niestety nie dał rady i wówczas sięgnęłam po Switcha, no i choroba grzybowa wówczas już po tym oprysku Switchem odpuściła. I jeszcze tylko dodam, że w przypadku anturiów ja nie robię profilaktycznego oprysku przeciwko grzybowi, tylko kiedy pojawia się grzyb, wówczas sięgam po któryś z tych dwóch produktów. Dwa kolejne produkty to Actellic oraz Deltam, czyli dawny Decis. W ogóle nie wiem, czy to się czyta Actellic czy Actellic. Dajcie mi znać w komentarzu, jeżeli wiecie, ale ja będę sobie to czytać teraz Actellic, ok?
No i w każdym razie te dwa produkty kupiłam do walki z Mold Mites. Jeżeli oglądacie moje filmy, to z pewnością kojarzycie tę historię, ponieważ ja specjalistką nie jestem, ale tutaj powtórzę to, czego się dowiedziałam i wychodzi na to, że roztocza glebowe to jest jeden z rodzajów rozkruszków, a na rozkruszki jest dedykowana chemia i między innymi właśnie te dwa produkty. Jeżeli chodzi o Actellic, to muszę Was przestrzec, jeżeli nie mieliście nigdy do czynienia z tym środkiem, to jest chyba najgorsza i najcięższa chemia, jaką sobie możemy kupić. Śmierdzi przeokrutnie i ja mam wrażenie, że on zabije wszystko, co się rusza, niezależnie czy to jest na naszych roślinach, czy nie. Więc uważajcie, tutaj szczególna ostrożność jest wskazana i najlepiej nie robić w zamkniętych pomieszczeniach, ponieważ śmierdzi strasznie. Wiem, że bardzo dużo osób poleca go do walki z wełnowcami. Ja o wełnowcach nie będę mówić, bo powiem Wam, że o wełnowcach wiem najmniej, ale wiem, że Actellic właśnie jest polecany ku temu. Co ciekawe, do walki z roztoczami właśnie on sprawdził się słabo i zdecydowanie lepiej wypadł Deltam. W tych roślinach, które opryskałam, tylko w przypadku właśnie rozkruszków musimy również opryskać podłoże, nie tylko liście, ale właśnie podłoże. I te rośliny, które opryskałam nim, są wolne już od roztoczy glebowych. Więc tylko tyle Wam powiem o tych produktach. One właśnie są tylko i wyłącznie w mojej roślinnej apteczce przez Mold Mites. I teraz chyba mój jeden z największych ulubieńców, czyli Magnicur Energy. I ja ten środek stosuję w momencie, kiedy coś mi gnije, na przykład ukorzeniam pędówkę albo bulwę i zaczynają gnić. Tutaj protip jest taki, że musimy odciąć całą zgniliznę do zdrowej tkanki i wymoczyć właśnie w tym środku. Jego również rozrabiamy 1 ml na 1 litr wody i moczymy. Im dłużej, tym lepiej. Ja czasami moczyłam nawet i całą dobę, czyli na przykład jak miałam pętówkę Monstery Variegaty i ona zaczęła gnić w miejscu cięcia, to ja odcinałam właśnie do zdrowej tkanki. To jest bardzo ważne, żeby nie zostawiać ani odrobiny zgnilizny i właśnie wymoczyć w tym produkcie i ukorzeniać ją dalej. Jeżeli gniją Wam na przykład korzenie, to również możemy się pozbyć wszystkich zgniłków i następnie wymoczyć sobie roślinę w tym oto produkcie. I ja go w tym celu uwielbiam i właśnie w tym celu go stosuję i to już nie wiem, które nawet jest moje kolejne opakowanie, ale naprawdę poradził sobie z beznadziejnymi przypadkami. Teraz powiem kilka słów o dwóch produktach, które mam, ale już nie stosuję. I pierwszy z nich to jest taki olejowy spray na bazie oleju rydzowego. Ja swego czasu widziałam, że bardzo dużo osób poleca go na różnych grupach roślinnych i chciałam go użyć jako takiej alternatywy dla oprysku właśnie profilaktycznego z tych dwóch produktów, czyli mydła potasowego oraz olejku Neem. Nie wiem, powiem Wam, czy on jest skuteczny, bo zaprzestałam oprysku, dlatego że no jak w sumie właściwie nazwa wskazuje, jest to preparat olejowy i te ślady tłuste po prostu są wszędzie. Ja mimo wszystko i tak robię oprysk pod prysznicem, więc to mi nie przeszkadza, ale jeżeli ktoś robi na przykład oprysk z Was na regale i nie ściąga roślin, to no nie polecam tego produktu, ale on mi robił niesamowite zacieki na liściach roślin i ja naprawdę nie mogłam tego estetycznie przeboleć, bo po prostu liście wyglądały na takie oblepione, więc jego zadaniem jest właśnie oblepiać szkodniki i zatykać im aparaty szparkowe, ale mam wrażenie, że on oblepia po prostu wszystko, co się tylko da, więc ja go mam tu naprawdę jeszcze dużo. Staram się go zużyć w ten sposób, że przecieram nim liście roślin. Nanoszę go sobie na rękawiczkę i właśnie przecieram, ale no nie wiem, czy mi się uda, bo to jest aż litr produktu i tutaj pod światło widzę, że tylko tyle go zużyłam, więc jeszcze daleka droga przede mną. Ale może jest skuteczny, ale musicie mieć na względzie to, że to jest bardzo taki tłusty preparat oblepiający nie tylko liście, no ale wszystko dookoła, na co skapnie. A drugi preparat, którego mam już tutaj dosłownie resztkę i którego pewnie zużyję do końca, ale nie kupię ponownie, jest Canna Cure firmy Canna. To jest ogólnie koncentrant, który musimy rozrobić z wodą i właśnie stosujemy go również do oprysku profilaktycznego, przynajmniej ja go tak używałam, chociaż producent tutaj sugeruje, że do walki z niedużą inwazją szkodników on sobie również poradzi. I ja ogólnie powiem Wam, że ja do tego preparatu naprawdę nic nie mam i ja go używałam bardzo systematycznie i jak go używałam, to nie miałam żadnych szkodników i myślę, że używałabym go dalej, gdyby nie jego cena. W momencie, kiedy nam się powiększa kolekcja i robimy ten oprysk regularnie, to niestety tego środka schodzi bardzo dużo. No i po prostu skusiłam się na tańszą alternatywę, czyli mydło potasowe i olejek Neem, które i tak już używałam kilka lat temu. I od tego się cała moja profilaktyczna przygoda zaczęła, ale miałam krótki epizod, kiedy wyparłam te dwa produkty i właśnie przerzuciłam się na kannę. I tak jak mówię, byłam zadowolona, moje rośliny również były zadowolone, ale no ze względów finansowych jednak zrezygnowałam z tego produktu. Ale jeżeli chcecie sobie przetestować, może macie mniej roślin, albo po prostu cena nie jest dla Was zaporowa, no to ja Wam polecam jak najbardziej. To nie jest tak, że to jest zły produkt, oj nie. No i tym sposobem przeszliśmy przez całą moją apteczkę roślinną, więc poszło to myślę, że dość ekspresowo, a teraz porozmawiajmy sobie o tych akcesoriach. Oczywiście nie pokażę Wam tutaj wszelakich akcesoriów, takich, które możemy użyć przy naszej profilaktyce czy tam opryskach, ale kilka, o których chciałabym szerzej powiedzieć, ponieważ są genialne. Pierwsze z nich to rękawice i ja zwykle przecierałam liście roślin jakąś szmatką, czyli jak robiłam właśnie przecieranie olejkiem Neem, no to najczęściej jakąś starą szmatkę brałam, czy ściereczkę z mikrofibry, ale miałam taki problem, że zahaczałam o nią o liście i często te liście mi się przedzierały. A tutaj zakładam sobie taką rękawiczkę, ja je już mam 2 lata, moi drodzy, to jest cały czas ten sam egzemplarz. Kupiłam je 2 lata temu i nie kupowałam drugiej pary i używam ich regularnie, piorę je w pralce i nic się z nimi złego nie dzieje. Oczywiście wszystko Wam podlinkuję w opisie poniżej. No i jestem zachwycona, ponieważ przecieranie liści roślin odbywa się dzięki temu ekspresowo. Naprawdę, to jest gadżet warty każdej złotówki, a drogie to nie jest. Oczywiście możemy to robić skarpetkami. Oczywiście to wszystko zależy też od naszej kreatywności i pomysłowości, ale ja kiedyś bardzo dawno to właśnie widziałam na jakichś zagranicznych TikTokach bodajże, czy Instagramach, już nie pamiętam, no i właśnie odszukałam to w naszym Allegro i sobie wtedy kupiłam i po dziś dzień używam i to był jeden z najlepszych zakupów roślinnych gadżetów. Drugim takim nieoczywistym raczej gadżetem jest waga jubilerska. Ja zawsze miałam problem z odmierzaniem Mospilanu i w sumie tylko i wyłącznie po to ją kupiłam, bo Mospilan jest właśnie w proszku i musimy sobie to jakoś sprytnie odmierzyć. Wiem, że niektórzy mają taki system, że wiedzą, że na przykład jedna płaska łyżeczka, nie wiem, wchodzi tam na ileś tam litrów wody i mają już tak zagotowane. Ja niestety tak nie mam i wolę zawsze precyzyjnie sobie odmierzyć. Taka waga jubilerska to jest naprawdę tania impreza. Ja mam taką chociażby wagę do parzenia kawy, ale ona nie łapie tych wszystkich miejsc po przecinku, a ta tak. Ona jest bardzo, bardzo precyzyjna. Ja ją właśnie mam w tym pudle z wszystkimi środkami. Kolejnym takim nieoczywistym gadżetem jest maska, ale maska już bardziej taka specjalistyczna, która ma również filtry przeciwpyłowe i ogólnie jest bardzo taka kosmiczna. I może nie wygląda się w tym korzystnie i pięknie, ale jest naprawdę warta uwagi, ponieważ porządnie chroni nasz układ oddechowy. Jeżeli decydujemy się na oprysk chemią, no to musimy mieć to na względzie, by po prostu chronić siebie. Ja oprócz takiej maski używam jeszcze odzież ochronną oraz okulary. Jak używam już tę chemię, no to właśnie dbam o siebie i ubieram taką maskę chociażby i ona naprawdę sprawdza się idealnie, dlatego że odkąd ją stosuję, to nie miałam drapania w gardle czy w nosie i nic się nie przedostaje, ale też dbam o to, by dokładnie wietrzyć mieszkanie, żeby członków rodziny wyrzucić z mieszkania, żeby nie przebywali po prostu i sami tego nie wdychali. No, a taka maska na pewno nam służy na długo. Ja mam sobie tutaj oryginalnie do niej pudełeczko, w którym przyszła, więc sobie ją tak właśnie z innymi akcesoriami roślinnymi przechowuję. Co jakiś czas wymieniam te filtry. Oczywiście można robić takie opryski w tych maseczkach takich bardziej podstawowych, ale ja Was zachęcam, żeby się tym zainteresować, no chyba że na przykład robicie na zewnątrz, macie takie możliwości, no to super. Ja na przykład nie robię na balkonie, bo nie chcę też truć swoich sąsiadów, nie robię na klatce, no bo wiadomo, że to są miejsca, którędy uczęszczają inni ludzie, więc no jakoś tę higienę chcę zachować i maska mi właśnie w tym pomaga. No i ostatni gadżet, który chciałabym tutaj wyróżnić, a który pewnie Wy znacie, ale znacząco podniósł jakość właśnie robienia oprysku, to jest opryskiwacz, spryskiwacz ciśnieniowy i ja wcześniej robiłam takim ręcznym wszystkie te opryski, no ale umówmy się, jak mamy naprawdę dużą ilość roślin, to opryskania, no to tutaj na tym możemy nabawić się naprawdę bólu dłoni, a tutaj sobie pompujemy, a później możemy zablokować ten strumień wypluwania tej cieczy i to naprawdę odbywa się w sposób bardzo przyjemny. Mój nie jest może jakiś piękny, ale dobrze się sprawdza. Ja go też już kupiłam chyba z 2 lata temu, jak nie więcej i no, trzymam sobie go również w moich akcesoriach roślinnych. I tak się rozglądam, ale z pudła wyciągnęłam już wszystko, więc z mojej strony to tyle, ale teraz czas na Was i bardzo proszę Was i zachęcam, abyście się podzielili w komentarzu informacją, jaki jest Wasz ulubiony produkt i bez czego Wy nie wyobrażacie sobie własnej roślinnej apteczki. Być może jest też coś, czego ja dzisiaj nie pokazałam, a Wy na przykład macie u siebie i często stosujecie, więc koniecznie podzielcie się w komentarzu, ponieważ ja bardzo lubię obserwować, co u innych się sprawdza, a być może też ktoś czytający te komentarze się zainspiruje. A mnie zostaje tylko trzymać kciuki, abyśmy <laughs> nie musieli często korzystać z naszych roślinnych apteczek i szkodniki i inne choróbska nie imały się naszych roślin. <laughs> Także co, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie, że dzisiaj byliście ze mną, że oglądaliście ten film i widzimy się w kolejnych odcinkach. Buziaczki, pa pa!